W czasie ferii zimowych w Bibliotece Publicznej w Międzyrzeczu codziennie mają miejsce ciekawe zajęcia i warsztaty. czternastego lutego odbyły się zajęcia z kaligrafii.
Ferie dla dzieci to czas rzeczywiście dla nich teoretycznego odpoczynku, ponieważ biblioteka, jak i Międzyrzecki Ośrodek Kultury staramy się zagospodarować dzieciom ten czas bardzo aktywnie. Ferie zaczęły się już w sobotę balem afrykańskie African Party, tak jak już też świadczy o tym dekoracja tutaj w oddziale dla dzieci. Natomiast już od poniedziałku działamy aktywnie. Wczoraj aktywność fizyczna, game time w Gorzowie. Dzieci dzisiaj poobdzierane i posiniaczone, ale szczęśliwe, przyszły na zajęcia z kaligrafii, które prowadzi pani Anita. Dzieci uczą się malować, kaligrafować literki. Natomiast jutro zapraszamy dzieci do biblioteki na zajęcia z robienia makramowych zakładek do książek. Te zajęcia odbędą się w bibliotece od godziny dziesiątej do dwunastej. Alternatywą są zajęcia dla dzieci w bibliotece filialnej w Kursku, również robienie kocich zakładek tym razem do książek. Zapraszamy przedszkolaki również na zajęcia takie animacyjno-plastyczne pod hasłem dinozaury, które poprowadzi pani Małgosia Bukowska, która często, praktycznie codziennie odwiedza przedszkola i mamy dosyć wzmożoną współpracę z przedszkolakami. Natomiast w przyszłym tygodniu zajęcia feryjne już będą odbywały się w Międzyrzeckim Ośrodku Kultury, gdzie na dzieci czeka również mnóstwo atrakcji i ciekawych wycieczek.
Pierwszy tydzień ferii powoli dobiega końca. W drugiej ich połowie kolejne zajęcia odbywać się będą w Międzyrzeckim Ośrodku Kultury. Jedno jest pewne, dzieci i młodzież nie znajdą czasu na nudę.